Gimnazja na terenie powiatu giżyckiego. Także tutaj pełnimy rolę takiego w tej chwili ośrodka edukacyjnego i pragnę Państwa zapewnić, że ta szkoła będzie istniała do czasu, kiedy będzie chciała się młodzież w niej uczyć. A tak a propos już poza ten wątek, który mnie osobiście dotyczy, chcę Państwu powiedzieć, że oto gmina Giżycko widzi potrzebę taką budowy basenu i po prostu ten basen nie powstał tylko dlatego, że mimo że środki nawet były europejskie przyznane, ale no niestety koszt budowy przekroczył planowane środki. Marszałek po prostu może zamknąć basen, nie dokładać, dojdzie do takiego wniosku, zabije deskami okna i będzie ten budynek po prostu stał. No nie ma obowiązku na pewno prowadzenia basenu. To jest oczywiście mój głos w dyskusji jako też obywatela tego miasta.
Dziękuję panu staroście za tę ważną deklarację w sprawie szkoły. Pan Korczyk, pan Włoszko.
Ja uważam, że jest to jakaś kompletna kpina, powoływanie się na takie argumenty, że powinniśmy dołożyć jakieś tam parę groszy do tego basenu, żeby i w myśl tego nie przejąć go na własność. Bo dla mnie to jest żaden argument na tle akurat przyjętego na ten rok budżetu, jaki mamy przyjęty. I jest to według mnie ucieczka od odpowiedzialności i mydlenie oczu mieszkańców, tak samo jak zbywamy na przykład mieszkańców ulicy Pomorskiej, że nie możemy zrobić tej ulicy, bo jest to droga powiatowa, to tak samo powiedzmy dzieciom, że niech się kąpią w gliniance, bo basen nie może być miejski.
Pan uważa, że może być. Pan Włoszko, proszę bardzo, pan Nowakowski.
Jestem zdania, że jeśli dają, to się bierze. Tym bardziej, że to jest obiekt o pewnej wartości, o bezawaryjności w ciągu 10 lat i jeszcze wiele lat według ekspertyzy tutaj wytrzyma. Jest to też grunt, jest to też wielkie wyzwanie dla samorządu. Jeżeli będziemy mieli coś na własność, to pozbyć się też możemy. Także poza tym jest jeszcze perspektywa, o ile nam nie odpowiada w tej formule, to jest możliwość na własnym terenie rozbudowy o dalsze dwa przęsła w stronę hali sportowej i zrobienie tam typu Tropicanie i jakichś tam innych atrakcji. Ale oczywiście trzeba mieć pewną wizję, wyobraźnię i chęć działania i sukces.
Dziękuję jeszcze pan Nowakowski. Myślę, że już każdy wyrobił sobie pogląd i nie jeszcze pan Walasek, proszę bardzo.
Szalenie Iż pan przewodniczący nie raczył w całości odczytać odpowiedzi pana przewodniczącego marszałka Protasa, ponieważ tam bardzo precyzyjnie wszystko wyjaśnione jest i po wsłuchaniu się i przeczytaniu, odsłuchaniu tego pisma nie należy nic dodawać, nic ujmować, żadnych spekulacji, żadnych podchodów, że co to będzie sprzedane, nie sprzedane. Tam jest konkretnie napisane. Marszałek województwa proponuje przejęcie szkoły. Zaznacza, że już nabór na rok 2000-2009 został zatwierdzony, a więc będzie szkoła istniała. Niewątpliwie zaznacza również, że szkoła istnieje, korzystając również z obiektów liceum ogólnokształcącego, jak i też basenu i wygodnie by było powiatowi prowadzić obiekt na swoich własnościach. Ale zrobił się problem, bo te 500 tysięcy trzeba dołożyć. A marszałkowi województwa wcale nie uśmiecha się sponsorowanie i szuka innej jakiejś bogatej gminy, która zasponsoruje. W żaden sposób samorząd wojewódzki, bo tu są opisane plany związane z tym, nie planuje ani zlikwidować szkoły, ani sprzedać basenu, nic. Te wszystkie rzeczy, o których tutaj mówią niektórzy radni i pani burmistrz, to są plotki, żeby sprowokować do niezasadnego przyjęcia obiektu, do którego miasto Giżycko będzie musiało dopłacać 500 tysięcy złotych. Bardzo bym prosił przeczytać i żadnych dodatkowych komentarzy. Niewątpliwie starostwo nie chce przejąć basenu w całości, ponieważ nie ma tych 500 tysięcy złotych. Zaś miasto Giżycko jest na tyle chyba bogate, że z pieniędzy podatników rzucimy. Dzisiaj, póki istnieje szkoła, będzie istniała przez najbliższe półtora roku, a szkołę zlikwidować to nie jest takie proste, bo już od wielu lat próbowaliśmy szóstkę zlikwidować. Jestem przekonany, że samorząd wojewódzki nigdy nie zlikwiduje tej szkoły.
Pewnie, że nie. I basen będzie istniał.
I zawsze będzie basen istniał i cały obiekt na tych zasadach, jakie istnieją, a my jedynie, jeżeli przejmiemy, to w jaki sposób, no tak jak ja się śmieję, tutaj żartowaliśmy sobie, że dostać taki obiekt, jak kolega Błoszko mówi, brać, no nie?
A jak my nie damy pieniędzy, to będzie musiał dołożyć marszałek.
To to samo dostać od kogoś troszeczkę po ryju. Dostać łatwo, a oddać trudno i nikt nie chce.
No tak. Panie Nowakowski, zabiera pan głos, tylko w niektórych kwestiach pan nie zna podstaw prawnych i co innego jest zlikwidować szkołę, która realizuje obowiązek szkolny, a co innego jest zlikwidowanie szkoły alternatywnej. Także proszę nie mylić.
Panie Marianie, znam i nie, te rzeczy jeszcze nie istnieją. Jeżeli dojdziemy i zmienią się okoliczności, to nasza Rada może i powinna zmienić swoje stanowisko.
Dobrze.
Dzisiaj nic takiego nie zdarzyło się, żebyśmy No tak od niechcenia 500 tysięcy.
Dobrze, dziękuję, zrozumiałem. Proszę Państwa, skoro Pan Nowakowski tutaj jakby prosił o całość, bo wyglądało, że ja tu jakieś tajemnice ukrywam, a informuję zebranych, że to pismo kolega przyniósł w tej chwili, natomiast jest to pismo od marszałka skierowane do radnego wojewódzkiego, który jeszcze u nas nie był na sesji. Proszę uprzejmie, niech Pan przeczyta całość, żebyśmy nie mieli wątpliwości.
Lepiej pismo do burmistrza, wojewody, a nie.
Nie, to jest od marszałka do pana Nowakowskiego.
Ale nie, to jest radny Sejmiku Województwa, no skoro przekazał informację w tej sprawie, no to przeczytamy, no i będzie jasne. Szanowny Panie, odpowiadając na interpelację zgłoszoną przez Pana w czasie obrad 16. sesji Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego w sprawie planów Zarządu Województwa odnośnie funkcjonowania Szkoły Policealnej imienia Hanny Chrzanowskiej w Giżycku wraz z basenem, uprzejmie informuję. Punkt pierwszy. Szkoła Policealna imienia Hanny Chrzanowskiej w Giżycku jest jedną z 5 szkół policealnych, dla których organem prowadzącym jest samorząd województwa warmińsko-mazurskiego. 2. Szkoła Policealna w Giżycku kształci młodzież i dorosłych w następujących zawodach: opiekun medyczny, ratownik medyczny, technik masażysta, asystent osoby niepełnosprawnej, technik usług kosmetycznych, opiekun w domu pomocy społecznej. Na rok szkolny 2008-2009 zaplanowano nabór do 5 oddziałów w systemie dziennym oraz do 3 oddziałów w systemie zaocznym. Z uwagi na fakt, że większość, punkt trzeci, z uwagi na fakt, że większość zajęć dydaktycznych prowadzona jest w znajdującym się w pobliżu obiekcie Liceum Ogólnokształcącego, dla którego organem prowadzącym jest powiat giżycki, zaproponowano staroście giżyckiemu przejęcie tego zadania. Przekazano też informacje dotyczące planu finansowego szkoły na 2008 rok oraz kopię arkusza organizacji. Niestety do dziś nie uzyskano formalnej odpowiedzi na tę propozycję. 4. Jednocześnie skierowano do burmistrza Giżycka prośbę o zajęcie stanowiska w sprawie ewentualnego przejęcia obiektu basenu w Giżycku, w którym znajdują się pomieszczenia administracji szkolnej oraz pracownie kosmetyczna, masażu, hydromasażu. W imieniu Gminy Miejskiej Giżycko burmistrz miasta pani Jolanta Piotrowska wyraziła wstępne zainteresowanie przejęciem basenu. Jak wynika z jej pisma z dnia 12 lutego, trwa weryfikacja kosztów funkcjonowania tego obiektu. Po jej zakończeniu pani burmistrz deklaruje ostateczne przedstawienie stanowiska w powyższej sprawie. Pragnę nadmienić, że działania mające na celu realizację przekazania zadań oraz obiektu będą kontynuowane pod warunkiem, że stanowiska obu samorządów będą w tej sprawie spójne, ponieważ nie ma możliwości przekazania szkoły policealnej bez przekazania basenu i odwrotnie. Mam nadzieję, że zostanie zawarte satysfakcjonujące wszystkie strony porozumienie w tej kwestii.
No i nic tutaj nie ukrywaliśmy oprócz tej wiedzy.
Ja przepraszam, jaka jest data tego pisma?
A podpisał marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Jacek Protas.
A jaka jest data pisma? Data?
7 kwietnia 2008.
To jest przed tygodniem.
Tygodnia. Pani Walasek prosiła o głos.
Tak, ja jeszcze
Pan sekretarz.
chciałam tutaj w nawiązaniu wypowiedzi pana radnego Nowakowskiego i Ryśka Błoszki powiedzieć, że nie każda nieruchomość nabywana czy dostawana za darmo jest taką wielką wartością właśnie, bo tak jak tu kolega mówił, że można dostać pysk, a zysk z tego może taki sobie. Parę lat temu władze Nowego Jorku sprzedawały wielki biurowiec w centrum za dolara i nikt nie chciał wziąć, bo koszta rozebrania były większe niż cokolwiek można było za to osiągnąć. Także nie każda nieruchomość, ona nawet na dzisiejszym rynku nieruchomości jest takim świetnym interesem. Natomiast mam pytanie, właściwie nie wiem do kogo, czy do pani burmistrz, czy do pana wiceprzewodniczącego, który tą kwestię poruszył. W tej chwili dzieci miejskie ze szkół miejskich uczęszczają na basen i miasto płaci za to około 200 tysięcy.